Witajcie, w tym poradniku pokażę Wam, jak korzystać z programu vReveal. vReveal to program, który poprawi jakość Waszego wideo. Ja w poradniku będę korzystał z wersji premium, czyli płatnej, ale w opisie Wam dam link do wersji darmowej free. Dobrze. Pierwsze co, to oczywiście otwieramy nasz program vReveal. Ja mam go tu gdzieś zainstalowanego. Nienawidzę skrótów na pulpicie, więc po prostu będę musiał go otworzyć w plikach. vReveal. Otwieramy nasz program i czekajcie chwilkę. Otworzył nam się program. Teraz czas zaimportować jakieś, yy, dajmy to, wideo do naszego, Boże, do naszego programu. Ja sobie już przygotowałem swoje stare, to jest stare wideo, wideo, tylko żebym nowego nie wziął. Aha, to jest dobre, to jest stare. Przekładam je tutaj. No i mamy już nasze wideo. Teraz, żeby poprawić, yy, klikamy On Click Fix. Odznaczamy opcję Auto Contrast yy, i zaznaczamy opcję Deinterlace. Dobrze. Przejdźmy teraz do zakładki Fine Tuning. Tutaj możemy zmienić aspekt naszego filmu. Yy, może na cztery na trzy, trzy na dwa, szesnaście na dziewięć. Zalecałbym zmienić na szesnaście na dziewięć. Clean, czyli jak mamy jakiś film taki nagrywany słabą kamerą, to nam czyści te piksele. Czyli możemy dać low, mid lub high. <clears throat> Żeby najlepiej był film wyczyszczony, zalecam dać na high. Jednak film może więcej zajmować albo się więcej renderować. Stabilizację zoom, stabilization i zoom. Tu możemy przybliżać, jak i oddalać nasz film. Off to jest, aby tego nie było. Fill light. Tu ustawmy na sześćdziesiąt. Shadows. Tu ustawmy na dziesięć. To jest przyciemnianie. Ok. Sharpen intensity. <clears throat> Przepraszam, mam głos słaby. Tu ustawmy na sześćdziesiąt. Sharpen focus. Tu ustawmy na mm, na dwa. Saturation ustawmy na sześćdziesiąt. White balance całkowicie w prawą stronę. Oczywiście tu możecie ustawiać według własnych, jakby to powiedzieć, jak wy chcecie po prostu. Zależnie od waszego filmu, jak będzie zepsuty, czy tam jak będzie trzeba go poprawić po prostu, jak będzie wam się podobać. Dobra, tu możemy są jakieś efekty typu vintage, czyli będzie nam taki film jakby taki stary, <clears throat> starodawny. Grain to jest ziarno, czyli Możemy ustawić sobie ziarno naszego filmu. Widzicie, takie ziarno mi się pojawiają, jak się odtwarza film. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale nie widzicie chyba takich ziaren, co tu przy, co na całym filmie. To my teraz zapiszmy film. Kliknijmy Save to Disk. Następnie wybierzmy tutaj Keep Resolution. Bym wstawił, bym zalecał wstawić Keep Current Resolution, żeby no tak, nasz film jest nie jest tysiąc osiemdziesiąt, tylko to dwieście czterdzieści, żeby go do, nie zachwycać się, że możemy brać tysiąc osiemdziesiąt, bo wtedy nam się popsuje jakość, bo po, po prostu się rozciągną piksele. Format. Tu zostawiamy H dwieście sześćdziesiąt cztery <clears throat> i to będzie rendering w formacie M P cztery. Dobrze. Advanced. Ym, tu oczywiście quality ma być na best. Tutaj browse. Przejdźmy, gdzie nasz film ma być zapisany. Ja oczywiście wybieram dysk, który jest duży, czyli ma dużo miejsca i, ma, i po prostu niesystemowy. Klikamy OK i następnie save. Film może nam się zapisywać zależnie od długości, czy będzie się długo zapisywał, czy krótko. To dobrze, myślę, że pomogłem. Zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania mojego kanału na YouTubie. Cześć!